Hej, hej kochani, z tej strony Wasza PolishNotes i dzisiaj chciałabym Wam przedstawić pięć genialnych apek, które pozwolą Wam się lepiej zorganizować, szybciej się uczyć i lepiej zarządzać swoim czasem tak, aby potem mieć go jak najwięcej na Wasze przyjemności. Polecę Wam także przeuroczą apkę do self care, bo nasz stan emocjonalny jest bardzo ważny dla zwiększenia naszej produktywności oczywiście. A jeśli chcecie być ze mną na bieżąco, mieć stałe źródło inspiracji i motywacji, to nie zapomnijcie kliknąć suba i włączyć powiadomień, żeby nie przegapić żadnego nowego odcinka. I jak zwykle zapraszam Was także na Instagrama, Facebooka i TikToka, gdzie czeka na Was dodatkowa dawka fajnego study contentu. No i pamiętajcie, że możecie kupić ode mnie najlepsze notatki maturalne z biologii, a więcej szczegółów znajdziecie oczywiście w opisie. A może macie pomysły, jakie aplikacje związane ze szkołą, lifestylem czy rozrywką mam dla Was przetestować? A może macie jakieś ulubione aplikacje, które pomagają Wam się zorganizować? Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. Jako że preferuję polecanie apek, które już sama używam i lubię, zamiast polecać randomowe znaleziska ze sklepu Play, jak to często bywa, to nie mogło tej aplikacji językowej zabraknąć. Mowa tutaj o Speakly, o którym już na moim kanale raz wspominałam, nawet dzieliłam się kiedyś bardzo dużym kodem rabatowym na premium, nie wiem, czy jeszcze działa, no ale możecie spróbować. Odsyłam Was w takim przypadku do poprzedniego filmiku, tam również znajdziecie jeszcze więcej info o samej apce. Tak czy siak, serio warto, bo jest to apka do nauki języków, która najbardziej ze wszystkich przypadła mi do gustu, naprawdę serio. I na rzecz Speakly, co ważne, zrezygnowałam z oglądania losowych reelsów na Insta i TikToka podczas moich jazd na uczelnię, bo powiem Wam, takie bezsensowne przeglądanie niezbyt wartościowych treści nie sprzyja niczemu, a potem narzekam sobie, że nie mam na nic czasu. A tak to codziennie uczę się tego języka, nowych słówek, wyrażeń i tak dalej. I na ten moment można wybrać jeden z siedmiu języków do nauki. W moim przypadku jest to niemiecki, no bo ci, którzy mnie obserwują, to wiedzą, że studiuję germanistykę, a Speakly ma mnóstwo świetnych opcji powtórek. No i przede wszystkim motywuje do nauki, co chyba najważniejsze. Dostajecie o wybranej przez Was porze przypomnienie, że czas zajrzeć do aplikacji i poćwiczyć, a jednocześnie spokojnie zajmuje to dosłownie kilka minut i na pewno to nie jest tyle czasu, Jakoś nie wiadomo ile, przez co nie czujemy po prostu, jakby uczenie się języka nas przerastało i to jest bardzo spoko. I dla każdego, myślę, znajdzie się jakaś preferowana, fajna aktywność. Możecie normalnie prowadzić konwersacje typowe dla codziennego użycia, używając na przykład waszego mikrofonu, możecie słuchać zagranicznych piosenek poleconych przez autorów aplikacji, można posłuchać sobie w drodze do szkoły tekstu i jednocześnie śledzić go w oryginale, albo na przykład w tłumaczeniu. Naturalnie jest też możliwość powtórki słówek, jak się ma ochotę, a jeśli coś Wam nie pójdzie, to się nie przejmujcie, bo aplikacja na Was nie nakrzyczy, jak nasza znienawidzona nauczycielka, tylko po jakimś czasie Wam to słówko jeszcze raz przypomni. I tak dopóki się nie nauczycie. A najlepsze jest to, że sama aplikacja dodatkowo wyznacza nam codziennie cele, co działa trochę jak taki swoisty habit tracker. Ja dzisiaj przykładowo musiałam osiągnąć mój dzienny cel słówek plus posłuchać jeszcze jedną piosenkę. I obie rzeczy mam już zrobione. No i oczywiście następnego dnia dostajemy dawkę nowych słówek i zwrotów, które ćwiczymy sobie w preferowany dla nas sposób. Albo skupiamy się na pisaniu, albo na mówieniu, albo możemy sobie te dwa systemy jeszcze wymieszać i też jest fajnie. Ja zwykle mieszam. Sama apka, co jest oczywiście na ogromny plus, jest po polsku i jest warta każdej kasy, bo na ten moment nie spotkałam takiej intuicyjnej i dającej kopa do działania aplikacji językowej, a poza tym jest to ogromne źródło wiedzy, bo przy każdym wyrażeniu, które nam Speakly pokazuje, możecie sobie włączyć opcję, która pokazuje Wam reguły gramatyczne, odmiany czasownika, jak powinno się konkretne rzeczowniki traktować i jakieś tam koniugacje, deklinacje, to wszystko macie w tej jednej aplikacji i to jest naprawdę, naprawdę super. I odkryłam to w sumie niedawno i bardzo mi się to podoba, nie powiem. Także aplikacja jak najbardziej super i ją mogę z całego serduszka polecić. Aplikacja numer dwa to aktualnie moje życie i nieskończona miłość, szczególnie teraz przed sesją, gdy muszę się nieco ogarnąć z egzaminami, nie powiem. Jest to Todoist, czyli aplikacja do robienia list do zrobienia. <laughs> Brzmi jak masło maślane, no ale do tego ona służy. A co najlepsze, jest darmowa, łatwa w obsłudze, wpisywanie jakichkolwiek zadań zajmuje nam dosłownie sekundy, więc robię to sobie na przykład wieczorkiem przed snem. I właśnie dla To-Do List zrezygnowałam z noszenia kalendarzy i Bujo, bo po prostu kocham właśnie takie szybkie zapisywanie, po prostu sobie szybko wpisuję takie zadanko, robię je, a następnie odhaczam i lecę dalej. I to jest piękne. I wiecie sami, że ja kocham Bujo bardzo, bardzo mocno, no ale ta szybka lista, do której zawsze mogę zajrzeć i którą zawsze mam ze sobą, po prostu wygrywa.
Możecie sobie jakieś tam zadania specjalnie oznaczać, priorytetować, etykietować różnymi kolorami, robić potem zadania zadań, ale na serio, podstawowe funkcje tej aplikacji już są dla mnie czymś idealnym i tego po prostu poprawiać nie trzeba. I dodatkowo ta aplikacja jest tak przejrzysta, pozbawiona zbędnych funkcji, że jest to coś idealnego dla minimalistów. A jak sobie jeszcze wrzucicie ładny widget na jeden z ekranów głównych, to gwarantuję Wam, że już niczego nie zapomnicie zrobić, a tych widgetów są dwa i oba są super i motywują do odhaczania kolejnych wyznaczonych przez Was zadań. Również z całego serca polecam. Dobrze, kochani, czas przejść do aplikacji trzeciej, która się nazywa Finch i jest to aplikacja do tak zwanego self care. Obiecałam Wam, więc jest. Jest to aplikacja po angielsku, nie powiem, ale jest na tyle łatwa w obsłudze, że nie powinniście mieć z nią żadnego problemu. I mi osobiście ta apka bardzo, bardzo pomaga, bo nieświadomie prowadzę cały dziennik mojego nastroju, za co jestem wdzięczna, co ma wpływ na to, kim jestem, co dzisiaj zrobiłam dla siebie i tak dalej, i tak dalej. Trochę właśnie jak takie bujo. Normalnie, nie ukrywam, nie miałabym czasu na takie rzeczy, ale co mnie do tego przekonuje, to hodowanie ptaszka. <laughs> Dosłownie. Na początku dajecie pisklaczkowi imię, opiekujecie się nim, wybieracie mu płeć i jeśli będziecie wykonywać zadania związane z waszym samopoczuciem czy relaksem, będziecie robić na przykład ćwiczenia oddechowe albo poranne rozciąganie, to wtedy nasz mały ptaszek otrzymuje punkty energii, które może wykorzystać na przykład na urocze podróże, z których potem wraca i opowiada Ci, co nowego odkrył, i rozpływam się nad tym, jak urocza jest ta apka. Zbieracie również diamenciki takie tęczowe, które potem możecie wydawać na fajne outfity dla waszego zwierzaka i inne atrakcje, a jeśli użycie mojego kodu, który zaraz Wam tutaj wstawię i na początku aplikacji go sobie użyjecie, to dostaniecie troszkę tych diamencików jeszcze za darmo. No i możecie też mnie dodawać do znajomych i wtedy nasze ptaszki mogą się odwiedzać. Jest to naprawdę fajna sprawa, polecam. I w aplikacji są też między innymi ćwiczenia na właśnie takie uspokajanie się, opanowanie sytuacji. Są też habit trackery, możecie sobie ustawiać własne cele. Na przykład, że ustalicie sobie wieczorem własne cele, albo wypijecie wodę, albo jeszcze dużo innych opcji tam jest. I używam tą aplikację na razie od kilku dni. Mój ptaszek jest jeszcze malutki, ale na pewno będzie rósł, bo serio nie mam zamiaru odinstalowywać Fincha. Jest to wersja darmowa, którą aktualnie używam. Jest też wersja Pro, która zawiera dodatkowe aktywności, zadania, challenge i tak dalej.
Ale apka w wersji darmowej też jest jak najbardziej używalna, polecam Wam ją, kochani, bo nawet nie macie pojęcia, jak dobre samopoczucie wpływa na naszą produktywność. Wierzcie mi. Dzięki czwartej aplikacji, którą zaraz Wam pokażę, będziecie robić fiszki znacznie szybciej niż na Quizlecie, a dodatkowo cały interfejs jest prosty jak budowa cepa. I mimo że w przypadku minigier takich jak Memory, Quizlet no wygrywa, to Flashcards Study Effectively, bo tak się ta apka nazywa, wygrywa właśnie tą prostotą. I tym, że jest w pełni darmowa, żadnych reklam, żadnych pro, żadnych programów, nic. We Flashcards możecie sobie tworzyć fiszki z czego dosłownie chcecie, ile chcecie i z jakich tylko tematów potrzebujecie. Robicie sobie po prostu taką talię, wpisujecie definicję oraz rozwiązanie i voila! Możecie je sobie przeglądać albo w sposób tradycyjny, albo w formie mini testu. Oczywiście apka ma tą swoją sztuczną inteligencję, więc jeśli zrobicie coś źle, to prędzej czy później ta trudna dla nas fiszka ponownie się pojawi. Są trzy tryby trudności do wyboru, także każdy na pewno znajdzie coś dla siebie i co jest fajne, możecie dzielić się swoimi fiszkami z innymi osobami, wystarczy udostępnić im po prostu specjalny kod, ale także możecie fiszki sobie wyświetlać na innych urządzeniach i również po prostu wpisujecie specjalny kod. I te same fiszki, które stworzyliście sobie na telefonie, możecie mieć na zupełnie innym urządzeniu. Jest to fajne, ogólnie rozwiązanie dla minimalistów ponownie, ale także dla osób, które nie przepadają za Quizletem, ponieważ na przykład interfejs im nie odpowiada i szukają jakiejś darmowej alternatywy. Jest może i mniej bajerów, znacznie mniej bajerów, ale jest przede wszystkim esencja fiszek i mało rozpraszaczy, które wpływają na to, jak długo będziemy się danego materiału uczyć, a to wpływa na naszą produktywność oczywiście. Ostatnia aplikacja, którą Wam pokażę, jest bardziej luźna, mniej związana z nauką, ale na pewno przydatna dla osób zabieganych, ale jednocześnie takich, które chciałyby prowadzić taki mini dziennik. Mowa tutaj o jeden S E. Jest to skrót od One Second Every Day. Pewnie jeszcze o niej nie słyszeliście, ale jest to aplikacja, w której codziennie nagrywacie jeden jednosekundowy filmik. No dobrze, jest też opcja <laughs> półtorej sekundy, a jak wykupicie premium, to i nawet pięć, ale mniejsza. No i nagrywacie ten jednosekundowy filmik codziennie, pod którym dodatkowo możecie dać komentarz, co się danego dnia działo. Znowu szybka akcja, mało czasu potrzeba, a pamiątka jest naprawdę świetna. I aplikacja zapisuje Wasze filmiki w takim właśnie kalendarzu, a gdy tylko macie ochotę, klikacie jeden przycisk i jest stworzona dla Was kompilacja właśnie takich jednosekundowych momentów z Waszego życia, co może być potem genialną pamiątką. No i macie dostęp do Waszych wspomnień, kiedy chcecie. Ja właśnie robię sobie taki challenge, że codziennie przez cały miesiąc będę sobie taki filmik nagrywać, a następnie zrobię sobie taki fajny mash-up tego wszystkiego. Jeśli ktoś chce się do mnie dołączyć, To oczywiście zapraszam. A możecie sobie tworzyć dużo projektów. Jeden może być o imprezach, drugi o nauce, trzeci o przyjaciołach i możecie tworzyć sobie różne kompilacje. A jeśli akurat zapomnieliście nagrać filmik bezpośrednio w apce, a macie na przykład jakieś wspomnienie w galerii, aplikacja może je specjalnie dla Was załadować. No i to już wszystkie aplikacje, jakie dla Was przygotowałam. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, którą aplikację już znacie i używacie, a może jeszcze o żadnej z nich na przykład nie słyszeliście i chcecie je spróbować. Ja osobiście jestem bardzo zadowolona z nich wszystkich i gorąco Wam je polecam. A my, kochani, widzimy się, mam nadzieję, w następnym odcinku na moim kanale. Tylko nie zapomnijcie dać łapki w górę i subskrypcji na do widzenia. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć, cześć!